Posłuchajcie tego, co powiedziała pierwsza prezes Sądu Najwyższego.
Ponad dziewięćdziesiąt procent to są te protesty powielane, których wzór, wzór został udostępniony przez pana posła Romana Giertycha w internecie, czyli tak zwane giertychówki.
To jest właśnie ta elita, która nawet nie potrafi PESEL-u swojego wpisać.
Parę tysięcy protestów na przykład ma PESEL pana posła Romana Giertycha.
Panowie Tusk, Bodnar, Giertych, przestańcie się kompromitować. Zresztą to, że się kompromitujecie, to nic, ale kompromitujecie tak naprawdę e, nasz kraj. Nawet wasi koalicjanci twierdzą, że wybory są ważne,
Ten wynik wyborów jest jasny dla mnie.
tylko wy nie możecie się z tym pogodzić.
Przeliczenie wszystkich głosów nie ma sensu, tak czy nie?
Nie ma sensu.
Przyjmijcie ten wyrok z honorem, przestańcie kompromitować siebie i kraj.